Cześć wszystkim, z tej strony D four M S A N, witam Was na moim kanale i witam po raz kolejny w grze Populous The Beginning. I jesteśmy w tym razem też w serii głównej, czyli to będzie siódma planeta, którą postarałem się przejść. Zobaczymy, co ona nam oferuje. Ona jest malutka, znaczy malutka, dosyć taka... Malutkie to były pierwsze cztery i prawdopodobnie już do nich nie wrócimy. To już będą takie średnie wszystkie. Ale okej, zacznijmy sobie. Zobaczmy, co tutaj nas czeka. Okej, mają czar niewidoczności, niewidzialności. Mogą nas atakować bez... Y, oczywiście jak nas zaatakują, nie będziemy wiedzieć, nie widzieć tego. Wyczuwa kamień, y, wyczuwa kamienną głowę, która może nam dać prezent. Erozję, erode. Y, Trudno mi powiedzieć, co to jest za czar. Prawdopodobnie ten, ale zobaczymy. Tak, i musimy zwiększyć moc poprzez zdobycie wiedzy o niewidzialności. Ok, zobaczymy sobie na flyby mode, co to będzie. Gdzie my mamy dużo, dużo naprawdę osób do wzięcia, dzik, dzikusów. A nasz przeciwnik... A, tutaj jest świątynia z tą niewidzialnością. I nie wiemy, gdzie jest nasz, nasz przeciwnik. Więc dobrze, jedziemy do dzieła. Zaczniemy sobie od wieży. Szamanką postaram się pozdobywać trochę ludzi. Się przyda każda pomoc tak naprawdę. Tu jest, tu jest przeciwnik, też ma podobną wysepkę, też tak samo zaczyna. Więc muszę wykorzystać to, że mam tyle miejsca. I zaraz rozpoczniemy budowę naszych domków pięknych, wspaniałych. Mam nadzieję, że sami zaczną budować. Oczywiście już możemy pozbyć się tego, tej wieżyczki. A ja już mam troszkę czaru, więc pozdobywam kolejnych.
Niestety na mojej wyspie nie ma ich za dużo. Tutaj jest ich trochę. No i widzimy, jak zwykle sztuczna inteligencja nie jest najlepsza. Czemu oni wracają tutaj na środek, tego nie wiem. A to jest chyba standardowe ich zachowanie, gdy nie mogą co robić. Nie mam pojęcia. Dobrze, zdobędziemy jeszcze tutaj, jak chcieliśmy. Trzech ludzi też się przyda. Okej, no nie będziemy kombinować za bardzo. Zdobędę sobie jednego pioruna i utoruję drogę tutaj do kamiennej głowy. Widzimy, że przeciwnik już ma pięć domków, więc yy, bardzo odstajemy dzisiaj. Ale już przyspieszam. W sumie powinienem ich najpierw wysyłać po drewno, tak by było najlepiej. To niech idą i zdobywają, bo to na pewno by przyspieszyło. Zdobędę dwa pioruny.
Przypominam, że budowanie budynków takie szybkie to zasługa wciśnięcia przycisku kontrol. Ok, rozbuduję sobie tyle chatek i na szybko mm, jakiś rycerzy kaznodziei i zaatakujemy przeciwnika. Im szybciej, tym lepiej. Dobra, miałem zdobyć dwa, zdobyłem trzy. Niech szamanka zaczyna czar zdobywać. Jeden z kluczowych na tej mapie. Pięć osób. Na pewno się ktoś nudzi. Widzimy, że nie zawsze musimy celować w sam środek budynku, bo tu ustawiając tak, bo szamanka atakuje sam środek, więc możemy zaatakować tutaj właśnie krawędź. I jest też taki tip mały, że w momencie, kiedy ten dom się dymi, to oni nie mogą go wybudować jeszcze. W tym momencie dopiero będą mogli coś zrobić, więc ja im nie pozwolę na to.
U, fajny czar. Erode. No tak, Erode to jest ogólnie yy, teren się zmniejszył yy, pod wodę. Więc to będzie bardzo dobre, wykorzystamy i spróbujemy zanurzyć parę budynków. Ok, my już mamy tu wszystko wybudowane, więc yy, bierzemy kaznodziei rycerzy. Niech ich więcej tu pójdzie, bo do tych budynków widzimy, ile możemy wysłać ludzi. Trochę to zepsułem, bo w momencie, kiedy szedł przywódca, mogłem go zabić, a tak to zabił naszych pięciu ludzi. Nie możemy pozwolić, żeby budowali domek dla kaznodziei, bo wtedy kaznodziejami samymi będziemy mogli ich zabić. Mogłem trochę przyspieszyć budowę, znaczy mogłem przyspieszyć trochę mm, zdobywanie czaru pioruna. Dopóki się dymi, to nie będę ruszał tego. Też jak zaatakuję, to oni wybiorą inne miejsce do tego. Widzimy, że szykuję sobie wieżyczkę. I już widzimy, że zaczęli, więc nie mogę im pozwolić na to. O, niestety się nie udało, więc no, zepsuliśmy to troszkę. Ok, i wysyłamy od razu ludzi. Mam nadzieję, że zdążę. Zresztą nie muszą być... Kurczę, no nie jestem w stanie trafić. Jeszcze szkolą niestety. Kurczę. Miało, mieli nie zdobyć żadnego kaznodzieja. Im się udało, chociaż jakbym jeszcze zdążył, tak ładnie trafił. Ach, niestety, jeden kaznodzieja się uchował. Ale zaraz wejdę do wieży. Oczywiście nie mają, nie mam drewna.
Jak widzimy, tylko jeden kaznodzieja jest. To bardzo dobrze. Gdzie ci ludzie z tym drewnem? Idzie kolejny, więc muszę szybko zaatakować. Brakuje jednego drewna tak naprawdę, tylko jednego. Szybko i atakujemy. Mają dwóch kaznodziei. Ja już mam ich siedmiu. Zaraz użyjemy tego wspaniałego czaru. Tak jak mówiłem, zdobędę troszkę więcej kaznodziei. Dziesięciu powinno wystarczyć, ale dokończymy tutaj. Aha, trochę to źle zrobiłem, ponieważ mają problem z wejściem na górę, dlatego tak długo trwa. No ja sobie dalej ich będę zabijał. Mhm. Nasz atakują. A, wiadomo, ten dźwięk to znaczy, że w pobliżu tego zdaje się obszaru ktoś się znajduje, jakiś wróg. Niekoniecznie, że, na, że nas atakują, więc kaznodziei, rycerzy. Że na powinno nam tyle wystarczyć jak na sam początek. Nie będę przedłużał. Też mógłbym się tutaj bawić w rozbudowywanie, ale tak naprawdę wydaje mi się, jakbym poszedł, jakbym poszedł w takie bawienie się jak w poprzedniej planecie, trochę by nam to zajęło, bo mógłbym tak naprawdę całą tą wysepkę rozbudować, ale nie ma takiej potrzeby. Mamy tu już swoich ludzi, więc
Konaya Tinni. Onchie Koni. Chelio Tinni. Chelio Koni. Chelio Koni Koni. Chelio Koni.
Wiem, że tam się udało, tylko szybko, póki nie zginęliśmy. Naszej szamanki musi bronić jak na jakiś kaznodzieja. Teraz sobie użyjemy czaru zatapiania. Jest to świetny czar. Ciekawe, czy nam się uda coś zatopić. Troszeczkę to zepsuło. A nie, udało się. Widzimy, świetny czar. Zobaczmy szamanką nasz czar niewidzialności. Pytanie, czy uda mi się zdobyć nowy czar, czy to będzie koniec gry. Bo troszkę... Zresztą tak czy tak czar w następnej planecie będzie. I tu widzimy, że starają się wykorzystywać. Był ostatni kaznodzieja, który stawał nam na drodze. Zobaczmy, ten czar powoduje, że nasi są niewidzialni do momentu, gdy nie użyją swojej umiejętności, na przykład kaznodzieja, albo nie zaatakują po prostu.
Normalnie możemy iść, ale jak wyślemy ich na atak, to zaraz on pojawi nam się tylko widoczny i właśnie w tym momencie. I to jest tak naprawdę tyle. Został jeden i to koniec. Bardzo przyjemna mapka, fajna. Czar erozji, erode. Podtapianie to jest coś, coś takiego, jest bardzo fajne, bo tutaj zatopiliśmy dwa domki. I jeszcze jedno trzeba dodać, jeżeli jest też takie pole dymiące się, to nie zatopimy go. Chociażbyśmy chcieli. Często to działa, gdy użyjemy wulkanu, czy tam trzęsienia ziemi, czy, czy czegoś podobnego, że pojawi się lawa, to tego miejsca nie zatopimy. Do czasu, aż on nie, no, nie, no nie będzie normalny. Tak samo nie wybudujemy na nim nowego domku. Ale to pewnie tematy na następny raz. Mapka skończona. Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Aha, nie zapomnijcie o subskrypcjach, lajkach i komentarzach. Cześć, cześć.